Witam Państwa dwudziestego dziewiątego lipca. Zapraszam na komentarz wideo, w którym omówię aktualną sytuację techniczną WIG dwadzieścia, DAX i S and P pięćset. Na indeksie WIG dwadzieścia mieliśmy okres konsolidacji ruchu bocznego kształtującego się tutaj ponad zakresem dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt siedem dwa tysiące czterysta trzy. Proponowałem ustawić taki prosty filtr cenowy w postaci zniesienia pięćdziesiąt procent. Doszło kilka razy do naruszenia tego poziomu, ale generalnie, jak widać na wykresie, notowania przebiegały właśnie w stosunkowo wąskim korytarzu cenowym. To, co było symptomatyczne, to na pewno fakt związany z utrzymywaniem się indeksu ponad węzłem dziewięćdziesiąt siedem dwa tysiące czterysta trzy. Dzisiaj natomiast no, sytuacja zaczyna nam się trochę zmieniać, bowiem w tej chwili transakcje czy też notowania indeksu są zawierane poniżej poziomu dziewięćdziesiąt siedem. Mamy do czynienia z niewielkim naruszeniem tej strefy, choć musimy pamiętać, że kluczową zaporą popytową Fibonacciego pozostaje niezmiennie przedział dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt sześć siedemdziesiąt jeden i dopiero zanegowanie tej strefy groziłoby załamaniem się całej tej tendencji wzrostowej, tej, czyli mam tu na myśli ruch kreowany od dziesiątego lipca. No, na pewno też warto wspomnieć o dzisiaj naszej takiej relatywnej słabości względem rynków bazowych. Na kontraktach z kolei ważną rolę odgrywa w tej chwili znany nam już przedział dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt dziewięć. Wielokrotnie eksponowałem jego znaczenie w takim ujęciu intradayowym. W tej chwili widać, że popyt podejmuje tutaj działania obronne. Jest to związane z tym, że nastroje na rynkach bazowych poprawiają się i to w jakiś sposób no, takim rykoszetem odbija się na atmosferze panującej na rynku warszawskim. W każdym bądź razie no, pierwszy niepokojący sygnał intradayowy to na pewno dzisiejsze przełamanie tej dolnej linii pokazywanej w tej chwili, obrazującej zawężający się zakres zmienności. Więc jeśli doszłoby również do przełamania strefy pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt dziewięć, niewykluczone, że następny punkt, lokalny punkt zwrotny wypadłby dokładnie dopiero w okolicy dwa tysiące trzysta trzydzieści siedem dwa tysiące trzysta czterdzieści dwa. Bazową zaporą podażową pozostaje niezmiennie przedział, przedział dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt trzy dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt siedem. I również trochę komplikujący się układ techniczny indeksu DAX, a jest to związane z naruszeniem strefy dziewięć tysięcy sześćset dziewięć tysięcy sześćset dwadzieścia pięć. Jeśli bykom nie uda się szybko doprowadzić do anulowania tego naruszenia, wzrośnie według mnie prawdopodobieństwo pogłębienia się przeceny z możliwością przetestowania węzła dziewięć tysięcy trzysta trzydzieści dziewięć tysięcy trzysta siedemdziesiąt dwa. Na wykresie wyeksponowałem także najbliższe zapory podażowe, to jest węzeł dziewięć tysięcy siedemset dwadzieścia siedem dziewięć tysięcy siedemset czterdzieści wytyczony na bazie dwóch zniesień trzydzieści osiem i dwa, sześćdziesiąt jeden i osiem, no i dużo istotniejszy przedział dziewięć tysięcy osiemset pięćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset osiemdziesiąt osiem.
No i indeks S and P. Na razie mm, trudno w tej chwili tutaj mówić o jakichś nowych sygnałach technicznych. Znamy już tutaj ten wątek dotyczący krótkoterminowego układu X A B C D, możliwego wzrostu presji podażowej, ale sygnałem, że rzeczywiście taki scenariusz realizuje się na S and P, byłoby dopiero zanegowanie strefy tysiąc dziewięćset czterdzieści osiem do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery. Dziękuję bardzo.